Idąc z dziewczyną na randkę, broń Boże, nie użyłbym tych perfum. I tobie też odradzam. One Million. Oklepany bardziej niż dupa OnlyFansiary. Zapisz to wideo na później, może ci się przydać. Z One Millionów na randce najlepiej sprawdzi się Royal, który nie ma za wiele wspólnego z klasyczną złotą sztabą. Słodko-świeże perfumy z seksownym kardamonem. Trwałe, ale niezbyt intensywne. Czyli idealne do bliższych kontaktów. Dior Sauvage Elixir. Perfumy, które krzyczą: jestem bogaty i chcę cię wyruchać. Nie zrozumcie mnie źle, świetny zapach od Diora. Ale niezbyt randkowy. Jest zbyt intensywny, zbyt przytłaczający. In your face. Dziewczyna, z którą będziesz jeść kolację, a mam nadzieję, że na tym się nie skończy, będzie się zastanawiać, czy zapach, który czuje, to z jej talerza, czy od ciebie.
Yeah, boy.
Armani Stronger with You. Okej, w sumie ten jest spoko, na randkę daję mu okejkę. Ale jeżeli miałbym wybrać coś ze stajni Armaniego, to postawiłbym na coś bardziej eleganckiego, wyrafinowanego, czyli gdzie to kurwa stoi. Armani Code Parfum. Życzcie mi powodzenia. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.